Wigilia Bożego Narodzenia, czas zapracowanych Mikołajów. Akurat ci nasi worki z prezentami zastąpili, a już za chwil kilka przyjdzie pora wyjaśnić tę świąteczną niespodziankę. Wigilijny sport, Maciej Kurzajewski, dobry wieczór. Przez cały rok życzymy im jak najlepiej, a dziś to oni kierują do Państwa życzenia. W ten świąteczny czas wszyscy zwalniamy nieco tempo i nawet sportowcy zatrzymują się na chwilę.
Wszystkim telewizom T V P życzę pogodnych, wesołych świąt, dużo zdrowia, radości, przede wszystkim dużo uśmiechu. Wszystkim tym, co grają w tenisa, samych asów, winnerów.
Życzę Wam dużo zdrowia, dużo radości, spokojnego czasu spędzonego w gronie bliskich, a na nowy rok jak najwięcej sportowych emocji, których z całą pewnością dostarczą Wam polscy sportowcy.
Życzę Wam przede wszystkim czasu spędzonego w rodzinnym gronie, aktywnie, żebyście za bardzo się nie najedli. Wesołych świąt!
Życzę wszystkim kibicom dużo zdrowia, szczęścia oraz dużo prezentów pod choinkę.
I aby te święta były takim czasem na odpoczynek i na refleksję nad tym, za czym gonimy w dniu codziennym.
Przy wigilijnym stole rozbrzmiewa teraz sportowa kolenda. O bożonarodzeniowy klimat zadbały siatkarki, siatkarze i koszykarze z trójmiejskich klubów.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina.
Że panna czysta, że panna czysta
porodziła syna.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maria Panna, Maria Panna, dzieciątko piastuje.
I Józef Święty, i Józef Święty,
ono pielęgnuje.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Ten świąteczny czas to przede wszystkim radość chwil spędzanych wspólnie z rodziną. Były życzenia od sportowców, od sportowców kolenda. Teraz pora na prezenty. Zaglądamy zatem pod choinkę w bardzo sportowym domu.
Przed laty moment otwierania prezentów był tym najbardziej wyczekiwanym.
Chyba jak dla każdego dziecka to było coś, coś specjalnego. Już wiele dni wcześniej myślało się, co się dostanie, co będzie pod tą choinką. W tej chwili te prezenty mają zupełnie inne znaczenie jak jeszcze dziesięć lat temu, kiedy byłem dzieckiem.
Jednak zanim prezenty, oczywiście uroczysta kolacja i jej wspólne przygotowywanie to także tradycja w rodzinie kotów.
Zawsze jest dwanaście dań, a w przypadku naszej babci, która wspaniale gotuje, to tych dań jest czasami więcej, czternaście, raz się zdarzyło bodajże szesnaście, nawet żeśmy się doliczyli, także ciężko nawet każdego po troszkę spróbować, bo jesteśmy wtedy dość mocno przejedzeni, ale to jest ten jeden, dwa dni w roku, gdzie można sobie na to pozwolić.
Bo to są szczególne, magiczne dni spędzane w ciepłym, rodzinnym gronie.
Piątek, świątek czy Wigilia. Życie profesjonalnego sportowca nie jest usłane prezentami. Przy stole dieta, poza stołem ciężka praca. Tacy kolarze torowi trenują nieustannie i to niezależnie od okoliczności. Proszę tylko popatrzeć.
Trochę jeszcze muszę brzuch zapuścić, ale myślę, że w święta, święta dam radę.
No nie, tym Mikołajom nie o taką formę chodzi, bo to przybrani specjalnie na tę okazję kolarze torowi. Oni są w święta Bożego Narodzenia w wyjątkowo trudnej sytuacji. W końcu sezon w pełni.
Jak każdy profesjonalny sportowiec od wielu lat na święta przyjeżdżamy, tylko jesteśmy gośćmi w swoich domach rodzinnych.
Co ma swoje minusy dla rodziny.
Bardzo migam się od porządków świątecznych czy, czy jakichś prac i zawsze, zawsze mam jakieś dobre wytłumaczenie, że oto trening muszę zrobić, będzie zgrupowanie, oto.
Ale plusy też są niezaprzeczalne.
Uszka i barszcz. I pierogi babci.
I tyle pożyją i zaraz trzeba wracać do reżimu, bo dobry sportowiec jest jak Mikołaj. Cały rok ciężko pracuje, by w ten jeden, jedyny, najważniejszy dzień nie zawieść i zrobić nam wszystkim prezent.
Jest taki wieczór, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory, także na stadionach i w halach. Niech zgiełk zastąpi cisza. Niech w tych dniach najważniejsi będą najbliżsi. Życzymy Państwu pięknego wieczoru. Do zobaczenia.